Witam serdecznie wszystkich, z tej strony DISCOKarol. Wschodząca Gwiazda dwa tysiące dwadzieścia pięć, e, zło, Gali Złotych Antosi. Witam, witam. No kurczę, no... No kurczę. Kurczę mać. Ku, kurczę w mordę p***, jak to się mówi. Kurczę w mordę p***, nie? <laughs> No kurde, fajne, nie? Ciężkie, naprawdę trzeba przyznać Sucharowi, że swoje to waży, dobrze to wygląda, jest naprawdę, jest naprawdę cool. Lepsze jakościowo niż Puchar z Fejmu, jak Deichmann dostał, naprawdę. Ciężkie, nie wiem, to z dwa kilo waży, myślę, że co najmniej. Takie jest naprawdę solidne, żeby sobie na półeczce postawić, wiecie. Będę ta, tam sobie postawię, tak w rogu, no. Wschodząca gwiazda, tego ten. <laughs> Ehm, kurwa. Oglądaliście? Byliście wczoraj na streamie u Suchara? Oglądaliście wczoraj Złote Antosie? Widzieliście, jak odbieram nagrodę i jak tam się dużo rzeczy innych dzieje? Widzieliście, zajebiście. No to zajebiście, to się bardzo cieszę. No kurczę, powiem wam, emocje nie do opisania. No powiem wam, że byłem pewny siebie, byłem pewny siebie do naprawdę długi czas. Jak mnie ktoś pytał, to wiadomo, odpowiadałem zazwyczaj skromnie, nie zawsze, ale zazwyczaj odpowiadałem skromnie, że wiecie, że no nie jestem pewny, że wiadomo, nie czuję się pewnie, ale byłem pewny, naprawdę czułem, czułem, że idę po to, ale do tego stopnia, że jak siedziałem przy stoliku, to przyznam, że yy, jakby już stresowałem się tym, że wychodzę, a nie tym, czy wygram. Tak, stresowałem się najbardziej tym, że wychodzę, tak jakbym to już wiedział. Wiecie, o co chodzi? Nie miałem, nie miałem w głowie, że czy wygram, tylko miałem w głowie, że muszę tam wyjść i muszę coś powiedzieć. Ale w momencie, kiedy zaczęli, doszło do tej nominacji i nagle były perturbacje, czyli tam najpierw miał, przeczytał Suchar, potem miał przeczytać Natan Zgorzyk, to w tym czasie, jeszcze jak na, Natan to tak długo czytał, to powiem wam, zaraz zobaczymy na wodzie, no ale chyba widać po mnie, no ja byłem, ja byłem mocno zestresowany. Kurczę, no fajnie, bardzo fajnie, bardzo fajnie, ogólnie bardzo event y, pozytywnie. Będę bardzo pozytywnie wspominać y, event. Kurczę, no mam nadzieję, że Suchar po tym wszystkim powie, że dobra, chuj, zrobię jeszcze w przyszłym roku, bo naprawdę jak wyobrażam sobie, że za rok miałbym coś jeszcze może móc odebrać, albo chociaż być nominowanym na przykład w jakiejś y, kategorii typu streamer roku, to aż się chce to robić, naprawdę, mimo że, mimo że ktoś powie, a w***ane Złote Antosie, zrobił to Suchar i to w sumie to nie ma żadnego znaczenia. Może tak, dla mnie ja czuję, że to jest naprawdę, naprawdę cool rzecz. Naprawdę, naprawdę fajna rzecz. Ja ze swoich odczuć, co, co mogę wam opowiedzieć? Nie gadałem z Dawidem Jasperem, nie podchodziłem do niego, nie męczyłem go, ale był grzeczny, ale był grzeczny naprawdę. Do nikogo, nikogo nie wyzywał, z nikim, y, nikogo nie zaczepiał w jakiś dziwny sposób. Znaczy widziałem jakieś szoty, że tam z mikrocypkiem e, wyjaśnili, że sobie wyjaśniali pewne swoje sprawy, ale finalnie chyba, finalnie chyba się pogodzili. Były całuski w głowę, także... Yy, także, także było spoko. Ogólnie wszyscy mega mili, nie mam nic do zarzucenia, do zarzucenia nikomu. Z wieloma osobami gadałem, nie ze wszystkimi oczywiście, ale tam jak z kimś się znałem z internetu czy coś. Nawet z Mlekoszem, nawet z Mlekoszem i z Tomkiem kropka p l pogadałem. Mlekosz, ale powiem wam, ale powiem wam o Mlekoszu. Mlekosz to taki obsrany chodził, taki był zestresowany chłopaczek.
Wzrokiem, wzrokiem to jakby czegoś szukał cały czas, ale, ale bardzo miły, bardzo miły. I z Tomkiem P L i z, i z Mlekoszem sobie pogadałem, bardzo, bardzo, bardzo fajne chłopaki, naprawdę, naprawdę, bardzo, bardzo fajnie się gadało. Tak samo pogadałem z Lekiem, z moim, z moją konkurencją, też bardzo miły gość, naprawdę. Jakby, jakbym przegrał z nim, to by mi nie, nie bolała dupa, bo serio mega spoko gość. Gadałem z Multim, gadałem z Multim, gadałem z Multim, też. Kurczę, no jestem pod wielkim wrażeniem. Powiem wam, że bywałem na eventach influencerskich. Tam wiedziałem, że jestem na evencie influencerskim. W sensie gadasz z ludźmi i czujesz, że po prostu jesteś w miejscu, w którym ci ludzie pracują w internecie i to naprawdę jest takie, no że czuć po prostu ten vibe. A tam naprawdę czułem się bardzo spoko, jak z ziomalami. Z Multim pogadałem też, bardzo miły gość. Dostałem parę pochwał, więc też mi bardzo miło. Ja też, ja też tam powiedziałem, że czuję, czuję, że ten wygra i wygrał i cztery razy. Trzeba przyznać, że mocna aura, mocna aura, cztery statuetki wynieść samemu, po, można, można pozazdrościć. Z Franiem chwilę, z Franiem chwilę gadałem, Franio też bardzo fajna, bardzo fajny ziomuś, yy, śmieszny. Tam Pirlo ma, Pirlo wam pewnie opowie, bo on miał z, nią, z nim śmieszną sytuację w toalecie, yy, ale to, to on wam najwyżej opowie, bo ja dokładnie to nie pamiętam tego, ale też bardzo miły gość. Widziałem, że yy, widziałem na Instagramie na jego relacji, że wyniósł dwie statuetki. Tego co pamiętam, to nie widziałem go na scenie, że tak to ujmę, ale dwie statuetki, statuetki miał. Dwie statuetki miał, widziałem. Ale to, kurczę, dziwnie palcem zakryte, kurde. Yy, dziwnie palcem zakryte.
Jest u, te, u ciebie ktoś?
Co to znaczy?
O, są wszyscy, cześć!
A, kurwa, jakie wejście.
Dobre? Cześć wszystkim!
Tak, dobra.
Koledzy przyszli do Karola, zobacz.
Mi mama zapakowała.
Co to?
No, nocowankę, materac.
Dzisiaj jest nocowanka?
No nie?
Ja tu śpię?
Mi mama zapakowała materac.
Jak to jest odpalić streama jako wschodząca na gwiazda polskiego streamingu? Jest inaczej? Czujesz to inaczej?
Przyznam szczerze, że no, trochę, trochę jest inaczej, nie? Czuję ten flow taki, wiesz. Widzę tą statuetkę tam w rogu, wiesz. No jest trochę, jest trochę inaczej, inny feeling, nie? Inny feeling odpalania streama.
I co, teraz już jest rok po streamera roku? Już dziś, od dzisiaj zaczęty?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Mam nadzieję, że ten suchar zrobi mm, za rok też na żywo, no. Co sądzę o Alim? No, wystarczy wejść na TikToka i zobaczyć moje wyjście po prostu i wyczytanie moje, nie?
Ciekawe.
No śmiesznie, czekajcie.
Ej, ta...
To wygląda jakby to było y, z, y, zmontowane. To wygląda jakby, było jakby wkleili losowo gościa.
No.
Losowo wklejony ziomek. I, wycho i wychodzę ja na scenę, Ali Zero Cali. Ali, witamy bardzo serdecznie, wschodząca gwiazda roku. E, Ali Zero Cali. Nie dostałem grubego Maćko, zrobiłem sobie nawet fotę z grubym Maćko i zbiłem piona. Ale dobra, widzicie, czy ktoś płacił trochę atencji na to, jak byliśmy odjebani w ogóle? Jakie smokingi? Nie była marynarka, tylko to były smokingi. I każdy miał taki sam smoking. Aha. Każdy miał to samo, dosłownie. Prawie dosłownie mieliśmy takie same smokingi.
Widzicie tutaj, jak to jest, jakie to jest ustawienie? Aha, aha, jak tutaj sobie idą chłopaki.
To było naturalnie, to, to, to...
To było naturalnie, po prostu szliśmy i nagle fotograf y, po prostu przychodził i weźcie idźcie tak jeszcze, weźcie idźcie i zrobił zdjęcie. To nie było tak, że my powiedzieliśmy, dobra, to teraz chłopaki będziecie szli, weźcie idźcie tak w miarę, nie tak szybko i ja zrobię fotę. Nie, nie, nie. Było tak, że gość po prostu przychodził i zrobił zdjęcie. Losowo, po prostu tak szliśmy sobie losowo w grupce, no. No opowiedz tą historię o Franiu.
No nie wiem, bo trochę bym zmitomanił, mi się wydaje. Boję się, że przekręcę. A może on opowie?
No, no dobra, to jak chcesz.
Chociaż w sumie to była intymna bardzo.
No właśnie ja nie wiem, czy wy chcecie to mówić, bo to było dosyć, dosyć intym, intymne spotkanie.
Bez kitu. Jakby on trzymał siusiaka w ręce, ja się...
No właśnie, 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 właśnie.
To spytajcie Frania.
Nie no, wprost nie, nie było wręczane zaproszenie na streama, bo jeszcze nie było zaplanowane, jeszcze nie jest zaplanowany żaden stream, więc, więc nie, nie, nie ma, nie ma zaproszenia, ale na pewno, na pewno spróbujemy się dobić tym razem.
Ale co?
No z Multim. Ogólnie historia z projektem roku to jest taka, że Kacper Kryściak, rozumiecie to, jak była, było wyczytywanie projektu roku. No ja wiedziałem, ja ogólnie wiedziałem, że wygra Multi, jakby nie nastawiałem się na wygraną, ale nagle Kryściak podchodzi z kamerą i wy, przychodzi, przychodzi, przychodzi z kamerą i stanął naprzeciwko nas z kamerą.
Jakby wiedziałem, że wygra Multi.
A ja tak, tak patrzę, mówię, mać ty, stoi naprzeciwko nas z kamerą, to co my będziemy musieli wyjść? Bo taki wie, złapał na nas taki kadr, jakbyśmy mieli zaraz wstawać, odebrać nagrodę. I dosłownie minęło trzydzieści sekund po wyczytaniu nas i poszedł do Multiego, nie? Pierdolony k***a. Żartowniś, żartownik, kabareciarz się znalazł.
Jakby my i tak wiedzieliśmy, że wygra Multi, najlepszy streamer.
<laughs>
Bo to był epicki. A czemu my nie jesteśmy zapraszani na takie serwery? Ja też bym pograł może Minecrafta.
A jak rok temu było Y F S M P, to ile miałeś widzów na Twitchu? Albo na Kiku?
Z piętnastu.
No właśnie. Ja może miałem ze sto i też nie dostałem zaproszenia.